Cześć moje drogie osoby spod znaku Raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was, czego możecie się spodziewać z nami, jak zwykle tarot snów, który bardzo barwnie, fajnie opisuje pewne kwestie. Dziękuję za cudowne komentarze, za subskrypcję kanału, no i za to, że jesteście. A jak to będzie wyglądało, już patrzymy na miłość. Giermek mieczy, sfera zawodowa władca. Czy znajdziemy pracę? Giermek buław. Finanse 6 buław. Gry lotto hazardowe 4 buławy. Seniorzy, ich wyzwania, giermek denarów, przepraszam, włosek, zdrowie, rycerz mieczy, główna przestroga, król denarowy i jeśli chodzi o aspekt, nad czym należy popracować, to 3 buławy. W miłości mamy nerwowego giermka mieczy, oznacza kłótliwość, zaciętość, burzliwość, dezinformację. No i albo to będzie symbolizowało nas niestety jako osoby w relacjach, albo przez kogoś niestety możemy mieć problem z komunikacją i ciężko tutaj może być nam nawiązać pozytywną, dyplomatyczną kartę, dyplomatyczny dialog, choć tak naprawdę karta wskazuje na inteligencję, ale też właśnie nerwy, które przeszkadzają. Możemy też być niestety oszukani, wprowadzeni w błąd. Sfera zawodowa władca jest to czas dyscypliny, wzięcia się za siebie, ale też i może nas ktoś sprawdzać niestety, tak? Jest to karta takiego jakby wyzwania, któremu jeśli wytrwamy, to po prostu otrzymamy wyższe stanowisko, lepsze pieniądze, zdobędziemy uznanie. Ale czasami jest też konflikt w tej karcie i zależy oczywiście na jakiej jesteście pozycji, może okazać się, że po prostu możecie stracić coś niestety przy negatywach, tak. No jeśli nie wytrwacie, nie pokażecie się z dobrej strony. Czy znajdziemy pracę? Giermek buław, tak, jak najbardziej. Będzie to coś, co zaczniemy od początku zupełnie. Nowa ścieżka, nowy impuls, podróż, ruch, ale tak, jak najbardziej. Finanse, zwycięstwo, 6 buław, jakaś wygrana. Wygrana może być w sądzie, może być wygrana z jakąś osobą, wygrana, bo uda nam się coś osiągnąć. No i tutaj na różnych poziomach, tak? Szczególnie, że też mamy dobrą kartę na gry losowe, hazardowe, 4 buławy, świętowanie, a więc może być ten wzrost właśnie miarodajny, jeśli chodzi o kwestie właśnie związane nawet z grami lotto hazardowymi.
Seniorzy, ich wyzwania, giermek denarów. Waszym wyzwaniem na ten tydzień może być kwestia jakiejś młodej osoby, ale też zaczynania czegoś od początku, nauka. Możecie iść na kurs lub uczyć się czegoś, kogoś, jakiejś sytuacji, która w jakimś sensie będzie stanowić wyzwanie. Zdróweczko, rycerz mieczy. Zwróćmy uwagę na układ nerwowy, krtań, układ oddechowy, karta operacyjna, czasem karta zabiegowa i karta związana z nieprzyjemnymi, burzliwymi wiadomościami. Przestroga, król denarowy to jest karta wygodnej osoby i czasem uważajmy na przykład na instytucje, które mogą nas wykorzystać, instytucje finansowe. Na przykład bank, żebyśmy się nie władowali za przeproszeniem w jakiś kredyt czy jakąś sytuację, która nie będzie dla nas korzystna. No i nad czym należy popracować? Trzy buławy, a więc warto popracować nad kwestią relaksu, odpoczynku, dystansu do siebie i do innych. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I przechodzimy dalej. Idziemy do lwów. Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku lwa. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ten układ kart się dla Was przedstawi, co z niego wyniknie i jak będzie funkcjonował. Ja Wam dziękuję za informacje oczywiście zwrotne dotyczące tego, jak one gdzieś tam działają, te karty, i czego konkretnie się możecie spodziewać. Tutaj jak to wszystko będzie, za chwilę się dowiecie i już patrzymy. Na uczucia, na miłość 5 pucharów, sfera zawodowa 9 mieczy. Czy znajdziecie pracę Rydwan? Finanse 6 buław, gry losowe, hazardowe 6 mieczy, seniorzy i ich wyzwania dwójeczka mieczy, zdróweczko 10 buław, główna przestroga 5 buław i nad czym należy popracować rycerz mieczy. A więc aspekt trochę mieszany, sporo mieczowatych kart i napiętych. Zaczynamy mimo wszystko od pucharowej, która ma tą konotację negatywną, bo jest kartą smutku, takiego niepowodzenia. Ktoś może okazać brak lojalności, może nam coś się nie udawać, będziemy brać to do siebie. No i poczucie winy będzie niestety przy tej karcie bardzo istotne. Jeśli porzucimy te poczucie winy, to zobaczymy, że możemy coś naprawić, zrobić, znaleźć kogoś na przykład w sferze uczuć i po prostu być szczęśliwym.
Czy znajdziemy, przepraszam, sfera zawodowa. Najpierw 9 mieczy. Będziemy się bać czegoś, kogoś w związku ze sferą zawodową, ale niekoniecznie musi być to racjonalny osąd, bo jest to karta napięć różnego rodzaju i ten strach często w tej karcie prezentuje się jako takie czarnowictwo, które nie musi się ziścić i przeważnie się nie ziszcza tak naprawdę. Dalej mamy rydwan, jeśli chodzi o to, czy znajdę pracę. Tak, tylko będzie dużo ruchu, zamieszania, będziemy wysłać CV i będziemy mieli ten odzew. Tutaj trzeba będzie odważnie podejść do pewnych kwestii, może być jakiś konflikt chwilowy interesów, ale generalnie idzie czas zwycięstwa. Tutaj dalej finanse, 6 buław, jakieś zwycięstwo, darowizna, zysk, sukces, tak? Jakiś sukces możemy odnieść finansowy. Czy będzie to w grach losowych? No tutaj 6 mieczy jest taką stateczną, oddaloną kartą. Teoretycznie jest to możliwe, natomiast być może, że gry losowe za granicą lub na przykład przez internet nam przyniosą jakąś pulę pieniędzy. Seniorzy, ich wyzwania to dwójeczka mieczy. Wyzwaniem na ten tydzień będzie rozdwojenie, niemożność podjęcia decyzji, bycie między młotem a kowadłem. Istotą będzie nawiązanie porozumienia ze sobą i z otoczeniem, albo z jakąś kobietą na przykład. Zdrowie 10 buław, ograniczenia blokady, bóle kręgosłupa, bóle mięśniowe, osłabienia, przytłoczenie, depresyjne stany, bóle karku i niemożność podniesienia się, jakaś blokada w kwestii zdrowotnej, czasowa, trudności. Główna przestroga 5 buław to karta oczywiście konfliktów. Uważajmy na konflikty i by nie być w coś wciągniętym. Agresja innych może nam się udzielić, ale niekoniecznie nam przyniesie efekty, szczególnie, że powinniśmy popracować nad swoją zapalczywą czy nerwową naturą, bardziej wykorzystać intelekt do błyskotliwych rozgrywek, ale nie konfliktów na zasadzie zaogniania ich czy walki na miecze tak zwane, tak na śmierć i życie w jakimś sensie czasami jest tak, że ostro podchodzimy. A więc popracujmy nad dyplomacją i wykorzystaniem intelektu, ale nie tak, żeby to wywoływało agresję i w nas, i w innych. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej do Panny.
Witam serdecznie zodiakalne panny. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty się dla Was ułożą i czego Wy konkretnie możecie się spodziewać. Ja dziękuję serdecznie za cudowne komentarze, za dobrą energię, którą przesyłacie, subskrypcję kanału. Kłaniam się nisko. A jakie karty na miłość? Karta na miłość, sąd ostateczny, sfera zawodowa 5 buław. Czy znajdę pracę? As denarowy, finanse, władca, gry losowe, hazardowe, wędrowiec, aspekt seniorów, ich wyzwań, władczyni, zdrowie, król denarowy, główna przestroga to koło fortuny i nad czym należy popracować rycerz pucharowy. Zaczynamy od sądu ostatecznego, który jest specyficzną kartą. Dla niektórych będzie kartą rozliczenia pozytywnego w kwestii uczuć, na przykład kartą ślubu, oświadczeń, kolejnego nowego etapu, a dla niektórych będzie kartą rozliczenia i zostawienia czegoś, rozwodu, rozpadu. Wszystko zależne jest od tego, na jakiej pozycji jesteście. Istotą jest, by nie popełniać tych samych błędów z przeszłości. Sfera zawodowa 5 buław jest kartą dla Was po prostu konfliktów, zmagań, rywalizacji, szarpaniny o coś lub z kimś, ale możecie też być świadkiem jakiegoś zmagania, które będzie próbowało Was też wciągnąć do gry. Czy znajdę pracę? As denarów, tak. I może być to coś konkretnego, dobrego, nowy początek, energia zysku, rozwoju, stabilizacji. Finanse władca. Władca jest dobrą kartą, bo oznacza dobre finanse, ale też mocno, mocno trzymanie tych finansów w rydzach, dyscyplinę i także jakiś silny mężczyzna również może mieć wpływ na nasze życie finansowe. Wędrowiec w aspekcie gier losowych, hazardowych, raczej świeża, nowa energia, lekka. Gramy od czasu do czasu, ale też nie za mocno. Czyli kontrolujemy, bo ten władca tam był, a on jest stanowczy. Cesarzowa dla seniorów, co będzie wyzwaniem? Możliwy konflikt z kobietą matką, jakaś kwestia macierzyństwa, być może będzie trzeba przejąć kontrolę nad jakąś sytuacją, ale jest to też karta obfitości, sukcesu, przypływu gotówki, zadowolenia, satysfakcji z życia rodzinnego.
Król denarowy w aspekcie zdrowia oznacza oczywiście dla Was jakieś niestety wydatki, ale też i konieczne, bo król denarowy oznacza poradę, która jest skuteczna, dobra i daje rozświetlenie jakiejś tutaj sytuacji dla nas. Zwróćmy uwagę na gimnastykę, przemianę materii, inwestycje w kwestie na przykład tutaj ćwiczeń, masaży, lepszego jedzenia, czy po prostu lepsze leki. Główna przestroga, koło fortuny. Nic nie trwa wiecznie, więc musimy być świadomi, że po prostu wszystko się zmienia i los bywa tutaj różny, tak, po prostu zmienny, raz na górze, raz na dole. Nad czym należy popracować? Nad chwiejnością niestety. Być może jesteśmy zbyt w energii takiej czczych obietnic. Na przykład, bo to ten rycerz pucharowy, on mi się kojarzy niestety z czczymi obietnicami, gdzie wracamy do czegoś, nie kończymy czegoś, potem znowu i znowu. Po prostu to jest ostrzeżenie, by jak coś zaczynamy, to żeby to skończyć i nie wracać do tego, ale też nie wracać na przykład do osób, sytuacji, które nas na przykład oszukały, bo teraz myślimy, że no, będzie inaczej. Nie, nie będzie, po prostu. A więc zwróćmy na to uwagę, dajmy sobie tutaj energię po prostu zakończeniową. Jeżeli mamy coś już zrobić, zróbmy to, ale też zakończmy na przykład relacje, sytuacje, które po prostu nie przynoszą już dalszych efektów, a powracają do nas i są taką niekończącą się opowieścią troszeczkę. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.